Halo, halo, przy mikrofonie Alicja. Nadaję dzisiaj z mojego salonu i będę mówić o bardzo, bardzo takich fajnych, luźnych rzeczach. Mam trzy tematy, czyli będzie miks. Zaczniemy od tego, dlaczego jesień, wrzesień, ale jesień tak ogólnie jest najlepszym momentem na start z projektami, które od dawna, dawna, dawna siedzą nam w głowie, do nauki, do działania, do tworzenia, do robienia nowych rzeczy. Jesień jest cudowna, o tym chwilę pomówię. Pomówię o tym, czy nagrywanie odcinków na zapas ma sens. To takie bardzo podcastowo kreatywne. No i opowiem Ci o ROMO. Nie wiem, kojarzysz może FOMO, Fear of Missing Out, czyli taka boję się, że coś mnie ominie na przykład w social mediach albo gdzieś, więc muszę być na czasie i muszę cały czas tam sprawdzać. Jest coś takiego jak ROMO. ROMO? Nie wiem, spolszczę to. ROMO. I o tym będzie na samym końcu. Zapraszam serdecznie.
Uwaga odbiorcy. Tak w zasadzie przebija wszystko inne, co byśmy mogły tutaj wymienić.
Podcast daje możliwość takiego innego rodzaju bliskości z ludźmi. No i mi się to bardzo podoba.
To jest taka inwestycja czasu i energii długofalowa.
Ale musisz odpowiadać na problemy ludzi, do których mówisz. My jako edukatorki rozwiązujemy czyjś problem.
Te relacje w życiu są najważniejsze, bo one przynoszą nam jakąś satysfakcję z życia i różne rzeczy. I podcast naprawdę bardzo buduje fajne relacje.
W najlepszej energii, w najlepszym świetle, w najlepszym swoim dniu.
Hej i witaj w Podkasterkach. Przy mikrofonie Alicja. Daj znać, że z nami jesteś. Polub ten podcast w aplikacji, w której aktualnie słuchasz. Zostaw komentarz albo daj lajka. Ja doceniam naprawdę wszystko. Zaczynamy. Powiem od początku o tej jesieni i o wrześniu. Ja byłam tą grzeczną uczennicą. Kochałam chodzić do szkoły. Już w sierpniu sobie okładałam książki, podpisywałam zeszyty, uwielbiałam, wiesz, robić szlaczki, podkreślać tematy. No i zawsze byłam tą piątkową, wzorową uczennicą i tak mi zostało. Po prostu no lubię się uczyć, taka jestem i tyle. To nie, żadnej tam mojego wysiłków to nie była włożonego, tylko po prostu taka jestem. I jak przychodzi ta jesień, to dla mnie jest uff, wow, takie, że teraz usiądę i porobię. Bo z drugiej strony jestem też taką osobą, która jest cały czas w ruchu, uwielbiam być na świeżym powietrzu, chodzić na spacery, pływać, skakać, biegać. Znaczy biegać to dopiero niedawno polubiłam, może po tym kiedyś opowiem. Znaczy teraz ci powiem, że polubiłam biegać i się zapisałam na półmaraton, nie? No taka jestem na przykład wyrywna do różnych projektów, nie? No bo co, bo jesień, co tam nie pobiegnę. Dobra, poleciałam z tematem. Ogólnie kocham się uczyć, całe życie to robiłam. Przeszłam przez ten system, gdzie była szkoła podstawowa, gimnazjum, liceum, studia, nie? No to skończyłam sobie studia i po studiach dalej się uczyłam, kursy różne, przeróżne. Aż do momentu, gdzie doszłam, mam 30 kilka lat i zrobiłam swoje kursy, swoją społeczność i chętnie zapraszam dziewczyny, które chcą się uczyć, chcą coś robić, startować.
Bo to jest właśnie ten bardzo fajny czas na robienie takich rzeczy. Nie tam środek lata, gdzie po prostu chcemy być na zewnątrz, czy jeżeli mieszkasz w Skandynawii, tak jak ja, i zobaczysz trochę słońca, to jest ha, muszę wyjść do słońca, bo może się nie zdarzy mi to przez kolejny miesiąc. Tak w tej jesieni jest idealnie i na jesieni ruszamy z grupami Mastermind, czyli tak jeszcze to podkręcimy i będziemy działać, iść do przodu. O grupach Mastermind opowiadałam w poprzednim odcinku, także nie będę tu się powtarzać, ale wczoraj rozmawiałam z Krystyną na takiej konsultacji online. Krystyna będzie w jednej z grup i mówimy, no to zrobimy taki, kurczę, takie spotkanie zero i trochę obgadałyśmy sobie to, z czym ona będzie pracowała. Albo no po prostu obgadałyśmy jej tematy, tak wiesz, tak porządnie, przez godzinę <laughs> gadałyśmy o tym. I ona coś takiego powiedziała, że super, że się cieszy na to spotkanie. Oczywiście ja parafrazuję, Krystyna, jak tego słuchasz, nie wiem dokładnie, czy takich słów użyłaś, ale miałam uczucie, że bardzo się cieszysz i powiedziałaś, że tego mi właśnie potrzebuje, takiego kopa, takiej systematyczności, takiego zobowiązania się, ruszenia dalej i podczas gdy my tam już mówiłyśmy sobie, nie wiem, z 40 minut i poruszyłyśmy różne kwestie, wiesz, rozgrzebałyśmy jej tematy, wzięłyśmy je na stół i zaczęłyśmy uporządkowywać i ona powiedziała, że ja już wiem, co chcę ja robić, ja już to powiedziałam, ja już to nawet sobie zapisałam gdzieś, nie? Także z Krystyną i z Jagodą i z Karoliną działamy na jesieni z ich projektami podcastowymi i jak tylko one ruszą, to ja zapraszam dziewczyny i powiem ci, co one narobiły tam, bo mają fajne tematy. Każda inne, ale każda takie od serducha bardzo fajne. Czuję, że wyszła mi z tego reklama społeczności grup Mastermind, co jest fajne zresztą, ale nie o to mi chodziło. Chodziło mi o to, że ja naprawdę, tak jak takie te dziecko moje, jak się sobie patrzę, no to moje wewnętrzne dziecko, to małą Alusię, co okładała sobie książki i wypożyczała z biblioteki różne inne książki i przygotowywała się i sobie tam, wiesz, plecak układała, nie? Już na początku sierpnia, bo już była taka podniecona. No to ja tak właśnie teraz mam. I mam jeszcze jedną taką dygresję, że zawsze jak dla mnie takim w ogóle pierwszą oznaką, że nadchodzi jesień, to nie tam jakaś pogoda czy coś, to oczywiście wpływa na mnie, nie? Ale ja mam taką niesamowitą ochotę przez te pierwszych kilka dni, kiedy to poczuję, oglądać serial, który kojarzy mi się bardzo, jest tak zakotwiczony u mnie z jesienią, że głowa mała i dam ci chwilę, bo może też kojarzysz ten serial. Może też coś takiego masz, że jak ktoś przychodzi, to ty już wiesz, że to już to jest to, bo tobie już się tego chce. U mnie ten serial to polski tytuł. Miał takie dziwne tłumaczenie, ale ja wtedy w ogóle jak żyłam sobie w Polsce, miałam te kilka, kilkanaście lat, nie kojarzyłam, że można tytułów nie tłumaczyć. On się po polsku nazywał Kochane Kłopoty. Bez sensu. A po angielsku Gilmore Girls. Także jak przychodzi mi ochota na Gilmore Girls, to sobie oglądam. Teraz jak pracuję z domu, to przyznaję, że oglądam w trakcie śniadania i lunchu, to takie odmurzenie i takie, że takie uff, dobra, jest jesień. Nie wiem, czy Czy to normalne, czy też tak ludzie mają, ale ja coś takiego mam i chciałam się podzielić, bo jest aktualnie teraz taki czas i to wprowadza nas do drugiego tematu, czyli o nagrywaniu odcinków na zapas. Z dziewczynami też rozmawiałyśmy na takim spotkaniu w czwartek, na naszych podcastowych czwartkach, które mamy w społeczności, że Weronika się tak podzieliła, że kurczę, nagrałam już tam 130 odcinków podcastu i nagrałam 3 na zapas i w sumie no niby fajnie, ale z drugiej strony jak ma się taką długą przerwę też, to w sumie nie wiem, o czym ja tam do końca mówiłam i oczywiście różne są strategie, różne metody i różnie ludzie nagrywają i oczywiście to może być dobre i tamto może być dobre. Wiadomo, gdzieś najlepiej po środku się spotkać, ale są takie treści, na przykład takie jak te, takie totalnie luźne, gdzie ja chcę sobie po prostu pogadać. Gadam sobie do mikrofonu w moim salonie, ktoś tego tam gdzieś słucha, no i spoko. Mam taką potrzebę, a komuś też się może fajnie na serduchu zrobi, no to tego nie nagram na zapas, bo ja to teraz to czuję, teraz to nagrywam, teraz chcę to mówić. Są oczywiście takie treści typowo edukacyjne, gdzie na przykład omawiasz jakiś temat, no to konkretnie mówisz, to tam najlepiej właśnie, żeby nie wplatać jakichś emocji, ale są takie odcinki, które ja na przykład osobiście potrzebuję właśnie wkładać w nie emocje i Weronika też mi powiedziała, że dostała feedback od swoich słuchaczek, dostaje i ona już o tym dawno wie, że dziewczynom to, co się podoba w jej podcaście, to jest właśnie ta autentyczność, to jest to, że one jak klikną w jakiś tam kolejny odcinek, czy w nowy odcinek, to one nigdy nie wiedzą, czego się spodziewać tak naprawdę. Czy to będzie ta osoba za mikrofonem taka ha, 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 uśmiechnięta i pełna energii, wszystko jest spoko, czy raczej taka dzisiaj omówimy temat bla, bla, bla i tam będę ci mówić spokojnie i tłumaczyć i tak dalej. Jesteśmy różni i tak jak ja na przykład, ja czuję, że mam to. Czasami jestem super, wow, energia, fajnie, mówmy, nagrywamy podcast. Czasami totalnie nie, czasami jestem poważna, czasami jestem mniej poważna. I ja oczywiście to jest wszystko dla równowagi, tak jak w każdym momencie życia, czy tam w każdej dziedzinie życia, że szukamy czegoś, czy kogoś innego, nie? Na przykład jak jesteśmy tacy super ADHD-owi, no to szukamy kogoś, żeby był spokojny, nie? I ja jak słucham podcastów, to ja lubię takie, gdzie jak włączę, chcę się czegoś nauczyć, na przykład jakimś szeroko powiedzmy biznesie online, czy nie wiem, zdrowiu, czy jakiś tam nowy trening sobie wymyślę, to ja chcę mieć taką osobę, że wiem, że jak ja włączę, ona zawsze mówi bardzo podobnie, ma samą strukturę i wiedzę i jest spoko, nie? To są różne metody, są różni ludzie, różni podcasterzy. Ja tylko chciałam powiedzieć, że No, nie ma tego złotego środka i nie ma idealnej opcji. Opcja jest jedyna, że nagrywasz, testujesz i wybierasz to, co dla ciebie działa najlepiej. I tyle. Tak jak ze wszystkim w życiu. No tak, no nie nauczysz się tego z książki, musisz przetestować i pamiętaj, że nic na siłę a swój, taki swój, jak to powiedzieć, no twój styl jest, kurczę, twoim stylem. Nikt go nie skopiuje, nie wymyśli i tyle. I trzeba go sobie wypracować, a jak już sobie go wypracujesz, to może się będziesz go trzymać, a może go zmienisz, nie? No nigdy nie wiadomo. Ale ja chciałam dzisiaj nagrać króciutki odcinek i mam dla ciebie na zakończenie coś, co po prostu urzekło moje serce ostatnio. Jak to zobaczyłam, mówię, wow, wiedziałam, że musi coś takiego być, bo poczułam i oczywiście jak poczułam, to za kilka dni zobaczyłam takie słowo, a słowo to się je pisze ROMO, chociaż to nie jest z polskich słów, ale po polsku bym powiedziała ROMO. A więc, żeby już tutaj tajemnicy więcej nie robić, chodzi o Relief of Missing Out w przeciwieństwie do Fear of Missing Out, czyli zamiast się mieć tego FOMO, czyli że kurczę, muszę obejrzeć ten, nie wiem, film, muszę zobaczyć tą rolkę, muszę być na Instagramie czy na TikToku, bo coś mi ominie, wszyscy o tym mówią, wysyłają sobie hi, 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 a ja nie mam, nie? No to to jest FOMO, a Relief of Missing Out to takie na odwrót, że wow, jak mi super dobrze z tym, że mnie tam nie ma. I ja w końcu poczułam się tak kilka dni temu, kiedy sobie zdałam sprawę, że moja relacja, to u mnie najgorzej było z Instagramem, bo TikToka jakiegoś tam miałam, coś tam wrzucałam, nawet nie pamiętam co, kiedy i w ogóle nie byłam tam przez wieki już. Ale ten Instagram był ze mną od wielu lat, bo nie wiem, chyba od 2015 roku jakoś, no czyli z 10 lat i miałam z nim dużo. Byłam wkręcona w pewnym momencie, jak robiłam swój pierwszy podcast, Łosiologię, to byłam bardzo wkręcona, a potem było mi coraz ciężej, coraz ciężej i przez te ostatnie 2-3 lata takie, wiesz, powroty, odchodzę, niby nie odchodzę, już mam dość, ale jednak gdzieś z tyłu tam głowy mam, że muszę tam być, nie? I ja wiem i dlatego o tym mówię, bo z kim bym nie rozmawiała, zawsze temat social mediów się pojawia. I ja mam zawsze trudno odpowiedzieć tym ludziom, bo wiem, że nie takiej odpowiedzi w sumie chcieliby uzyskać i ja na swoją też odpowiedź typu, a wcale nie musisz być na Instagramie i na żadnych social mediach, nie mam dla ciebie cudownej odpowiedzi, bo nie mam dla ciebie też takiego case'a, że słuchaj, ja zrobiłam tak i u mnie tak zadziałało. Natomiast wiem, że ludzie różni tak robią i że na pewno można robić, no bo kurczę, nie ma tylko jednego rozwiązania na świecie. Ja wybrałam tam nie być. To znaczy, ja nawet spojrzałam wczoraj z komputera, weszłam przez komputer na Instagram, to wygląda tak słabo, że tam naprawdę się nie chce być. I tam jakieś miałam posty nawet w lipcu, czy w sierpniu chyba, nie, w lipcu chyba. I mam tam różne filmiki, ale to są fragmenty moich rozmów, wywiadów, które robiłam, więc tak jakby w Riverside zrobiłam szybkiego shorta i wrzuciłam przez tam menadżera, więc tak naprawdę to nie było żadne wchodzenie w tę aplikację.
Ale dopiero teraz tak poczułam, że tak jakby o tym zapomniałam i mam takie, jak słyszę <laughs> różne rozkminy i ludzi takich, no nie wiem, no takie rozterki wewnętrzne, nie? Być czy nie być, robić, nie robić, co robić, jak robić, tego tyle jest, co się tak zmienia. Ale z jednej strony chcę promować swój podcast, czy tam chcę promować swoje rzeczy, no to chyba muszę być, moi ludzie tam są, więc relacje i to wszystko i tak dalej. A ja tak nie. <laughs> Ja dawno temu poczułam, że dla mnie to nie jest dobre. Nie chcę brać w tym udziału i nie chcę ludzi też w to wkręcać, robiąc moje rzeczy. I tak sobie postanowiłam. I tak jak mówię, bardzo długo miałam z tym tak do przodu, krok do przodu, dwa do tyłu, jeden w bok i tak wiesz, takie trochę się ciulanie wokół tego tematu, ale teraz jestem w takim, że kurczę, nie, nie muszę, nie chcę. Ale potem zobaczyłam coś takiego jak to ROMO, czyli Relief of Missing Out i nawet mi czat podpowiedział, że wspomnij, że to jakiś tam aktor powiedział w kontekście jakiegoś filmu, bla, bla, bla i że to się pojawiało wtedy i wtedy i wtedy, cały kontekst historyczny. A ja mówię, mam gdzieś ten kontekst historyczny, bardzo po prostu mi się podoba to stwierdzenie. Więc kiedyś byłam bardzo na FOMO, teraz jestem na ROMO. Jak będzie za rok? Nie mam pojęcia, nikt tego nie wie, świat się tak zmienia. Natomiast wiem, że każde nasze takie doświadczenie, czy to... Ja dużo mówię o moich doświadczeniach sportowo-treningowych i podcastowych, no coś w nas, czegoś nas uczy po prostu, o nas samych. I uczy też naszego ciała, że ej, to już umiem zrobić. Każdy twój trening powie ci, że ej, ty już podniosłaś tyle ciężaru, czy ty już przebiegłaś tyle kilometrów. Umiesz to zrobić. Po prostu wiesz, że będzie ciężko, ale dasz radę, nie? Więc każde takie nasze doświadczenia czegoś nas uczą. Fajnie jest też wyciągać wnioski z tego oczywiście. Tak sobie, może nie wnioski, to jakoś tak dziwnie zabrzmiało, ale po prostu chwilę o tym pomyśleć, nie? Taka chwila refleksji i lecimy dalej. I o tym chciałam ci dzisiaj powiedzieć. Za tydzień będzie odcinek o czymś innym oczywiście. I teraz wracając do początku, to nie wiem, o czym będzie, bo nagrywam, że tak powiem, na spontan, a dzień przed. I tak teraz jest. Chociaż jeżeli nagram jakieś rozmowy może niedługo na jesieni, to będą one nagrane wcześniej, będą przemyślane, ułożone i będzie już trochę inaczej. Właśnie, z trzeciej strony możecie dać znać, czy wolicie słuchać moich takich powiastek, czy wolicie posłuchać jakiejś bardziej struktury, chociaż to mam w kursach, to mogę was odesłać tam. Czy chcecie porozmawiać, posłuchać rozmów z jakimiś innymi ciekawymi osobami, a może same chcecie być gościniami podcasterek? Ha? Jeśli chcesz, daj znać, pogadamy o tym. Dobra, teraz życzę ci pięknego weekendu, bo już gubię głoski.
Jestem też trochę chora, więc tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo i do usłyszenia za tydzień. To byłam ja, Alicja. Hej do! To by było na tyle. Zapraszam Cię już w kolejną sobotę o godzinie 7 rano. Pamiętaj, że na alicjasiarkiewicz.pl znajduje się więcej podcastowych informacji, aktualne kursy, wydarzenia i wszystko to, co dzieje się w świecie podcasterek. Zapraszam i do usłyszenia. Hej do!